Rozdział pierwszy. Co tak naprawdę można wyczytać z daty urodzin? Nowa nauka, chronopsychologia. Biorąc pod uwagę, że około stu milionów Amerykanów czyta codziennie horoskop, a około sześciu milionów przynajmniej raz skorzystało z usług profesjonalnego astrologa, nie trudno dojść do wniosku, że wiele osób w mniejszym lub większym stopniu wierzy w astrologię. Przepowiedniom wróżbitów nie potrafią się oprzeć nawet światowi przywódcy. Ronald i Nancy Reaganowie z upodobaniem szukali odpowiedzi w gwiazdach, a za czasów prezydentury Reagana astrologowie mieli wpływ na wybór terminów międzynarodowych szczytów, prezydenckich oświadczeń i rozkład lotów Air Force One. Choć astrologię odrzuca wielu naukowców należących do głównego nurtu, istnieje grupa uczonych, którzy z poświęceniem zajęli się badaniami nad związkiem między życiem człowieka a datą jego urodzin. Przeanalizowali biografię seryjnych morderców, przejrzeli miliony zeznań podatkowych obywateli amerykańskich, zestawili daty urodzenia najbardziej utytułowanych sportowców, stworzyli stronę internetową, na której ponad dwadzieścia tysięcy ludzi oceniło, czy w życiu sprzyja im szczęście, poprosili nawet czteroletnie dziecko o przewidzenie zachowań międzynarodowych rynków finansowych. Przez lata odsiewali fakty od mitów, aż w końcu znaleźli wiele przykładów rzeczywistego wpływu daty urodzenia na myśli i zachowania. Prorocy i giełda. Brytyjskie Towarzystwo Krzewienia Nauki, British Association for the Advancement of Science, B A A S, zostało założone w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku przez wybitnego szkockiego uczonego Sir Davida Brewstera. B A A S ma niejeden powód do chluby. W tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku na zorganizowanej przez towarzystwo sesji naukowej po raz pierwszy posłużono się terminem